Telefon.
Halo, tak, to mieszkanie Kowalskich. Wywiad? Jaki wywiad? Z kim? Z babcią? A z jakiej to okazji? A, bo ma setne urodziny. Dobrze, kiedy? Dziś? O której? O dwunastej? Dobrze, przekażę mojej babci. Do widzenia. Babciu! Babciu!
Co, wnusiu, nie krzycz tak, przecież nie jestem głucha.
Babciu, telewizja do ciebie przyjeżdża.
A tak, wnusiu, tak.
Wiesz, jakie będą ci zadawać pytania i co masz odpowiedzieć?
Nie, wnusiu, nie.
A więc, babciu, jak zapytają cię, ile masz lat, to odpowiesz, że sto. Dobrze, babciu?
Sto, wnusiu, sto.
A jak zapytają cię, ile masz prawnuków, to odpowiesz, że dwadzieścia.
Tak, tak, dwadzieścia.
Babciu, a jeżeli... Babciu, posłuchaj mnie uważnie. Jeżeli pan dziennikarz zapyta cię, gdzie jest dziadziuś, to powiesz, że pojechał do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Cukierków, wnuczusiu, cukierków, wór.
Babciu, a jak zapytają cię, gdzie jest nasza krasula, to powiesz, że pasie się na łące. Zapamiętałaś wszystko, babciu?
Tak, wnuczusiu, na łące.
No to babciu, ja lecę, a jak przyjdzie ten dziennikarz, to pamiętaj, mów tak, jak ci mówiłam.
Proszę, proszę.
Dzień dobry pani, jesteśmy z telewizji. Chcieliśmy zadać pani kilka pytań. Ile ma pani lat?
Dwadzieścia.
Aha, to bardzo dobrze się pani trzyma. A ile ma pani prawnuków?
Sto.
Pani Kowalska, a gdzie jest pani mąż?
Pasie się na łące.
O tak, a ma pani krowę?
Mom, panaczku, mom.
To gdzie ona jest?
Pojechała do Ameryki, przywiezie taki wielki wór cukierków.
Dziękujemy pani za wywiad. Proszę oglądać wydanie telewiz- wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści. Do widzenia.
I co, babciu, byli?
Byli, wnusiu, byli.
I co odpowiedziałaś, jak zapytali cię, ile masz lat?
No jak to? Odpowiedziałam po kolei, tak jak mi kazałaś, powiedziałam, że dwadzieścia.
Oj, babciu, a powiedziałaś, ile masz prawnuków?
Sto, wnusiu, sto.
Babciu, a gdzie dziadziuś?
Pasie się na łące.
A nasza krasula?
Pojechała do Ameryki i przywiezie taki wielki wór cukierków.
Oj, babciu, coś ty zrobiła.
No jak to? Skarpetkę, wnusiu, skarpetkę.